Siema, nema, neczko widzowie. Z tej strony Dziadek EVRTHG, a dzisiaj zagramy w horror pod nazwą Juniors. Jest to fan game FNAFa, oczywiście zrobionego przez Scott Cawthon. Widzowie, trochę opóźniony z tym jestem, bo już to było wcześniej jakby. E, no, wcześniej już to wyszło, już dawno, dawno. Ale ja powinienem teraz to nagrać, bo nie wiem, czy wiecie, czy widzicie po tym na moim kanale, że ja po prostu lubię jakby odkopywać stare gierki. No to nie jest stara gierka, taka mocna, ale no już trochę ma. Więc widzowie, napiszcie jakiś zajebisty komentarz, dajcie suba, łapkę w góry, łapkę w góry, łapkę w górę i zaczynajmy. Co to będzie, widzowie, co to będzie? Nie wiem w ogóle, widzowie, kiedy wy widzicie ten filmik, bo prawdopodobnie nie wiem. No, no nie wiem, kiedy to widzicie. Ale to już tam walić to. Before we begin, go over the basics. No co to, ja nie, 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 nie tego, nie wiem co i jak. Sprawdzaj kamery. Patrz na migające światła oraz e, odciski rąk na, na kamerze. E, oznacz e, nawiedzony charakter na laptopie. Znaczy no, nie charakter, to ten postać jakaś, nie wiem, siur go wie. Every time you correctly guess the haunted animatronic via the laptop, the ghost will once again take over, take over an animatronics. Aha, czyli tutaj będzie jakby e, animatroniki będzie coś nawiedzać. Patrz uważnie e, na e, mrygające światła. Kamera też jest to chyba jakieś problemy z jakby wygaszenie może kamery. E, odciski dłoni. No i tutaj jeszcze a, and more to track down tych, no. No ten jest, a nie ten. One last thing. Sprawdzaj wytrzymałość animatronika do czasu, od, od czasu do czasu. Zadzwoń do, zadzwoń do animatronika to the conveyor ball, nie wiem co to jest. E, do naprawy, ale miej pewność, że one nie są jakby nawiedzone. No dobra. O, coś tu się dzieje. Wow. Gdzie ja jest? No. Każdy chyba horror tak się zaczyna, nie? No ale to dobra. Czy ja nie żyję? Moje, moje ciało. Ta miejscówka. To jest dziwne.
Ale chyba jest w porządku, ale czuję... Czuję się pusty. Czuję, jakbym był stalkowany. Ale te uczucie jest nowe dla mnie. Boże. Czy ktoś może mnie... Czy, czy ktoś mnie słyszy? Crunch, crunch. Co to było? Czy ktoś tutaj jest? Nie, nie szukam problemu. Chcesz, chcę tylko tutaj stąd, chcę stąd tylko wyjść. Proszę. Wow. Nigdy nie widziałem yy, takiego czegoś. No, nigdy nie widziałem coś, coś w tym stylu. Dobra, widzowie, mamy poniedziałkową noc i się zdaje, że Monday to jest chyba... No tak, tak. Ja ogólnie, widzowie, jest już północ dwadzieścia, a nie myślisz normalnie, co nie? Aha, co to jest? Jakieś tutaj... Co tam jest? Jakiś trollface. <laughs> No ale dobra. Co to jest, widzowie? Grafika nie jest jakaś tutaj jakaś naj... najlepsza, ale jest jakiś panocek. Co? Gdzie ja do cholery jestem? Kim jest? Kim ty jesteś? Czy ja nie żyję? Jak to jest możliwe? Co się stało dla mnie? Co to nawet... Co, co to ma oznaczać? Okej, dobrze. Yy, weź mnie teraz, no, przywróć mnie. I nie należę, nie, nie, nie należę tutaj. Czemu nie możesz zrobić tylko tego dla siebie? O, już nie mogę tego klikać. O. Ło. Ło, co się stało? Aha. Dobra, widzowie, wracamy tutaj. Nie wiem, co się stało, ale wywaliło. Więc ja to skipnę już, żeby nie było nic tutaj żadnych tych. No dobra, i lecimy. Nie wiem, czemu wtedy to wywaliło. No ale dobra. Pewnie wytnę ten, ten. Pewnie wytnę to. Ale to... Dobra, lecimy tutaj. Ale albo nie wytnę, nie wiem. Gdzie ja do cholery jestem? Kim ty jesteś? No pewnie, no nie wiem, czy to wyciąłem, nie wiem, jak postąpi Piotrek z przyszłości. Czy ja nie żyję? Jak to jest możliwe? Co się stało dla mnie? Co, co to ma znaczyć? Okej, dobrze, teraz mnie, teraz mnie przywróć. Nie należy tutaj, nie należy tu, no, do tego. Czemu nie możesz zrobić tego tylko dla siebie?
Another one.
No a więc widzowie, jesteśmy tutaj. Troszkę nie wiem, co tu się dzieje. O kuźwa mać. Co to jest? O fucking shit. Co to ma oznaczać, pytam. Ale dostanę zaraz. Use the, use the cameras to search for hunted if you see anomaly such a flicker lights and finish row open your laptop uh, to your left and report them by holding space. Aha. I to ma tak działać, tak? A tu coś działa? O. A czemu mi to nie klika? Ja widzę, co to jest do cholery jasnej. Okej. Okej. I to... Ja się boję się odwracać tu. To jest chore, widzowie. Nie wiem nawet, co tu sobie zrobić. Okej, są animatroniki, spoko. Się boję się odwracać tu, widzowie. Nie, nie wiem nawet jak to odpalić. Bo to coś jest, ale... Nie działa mi to chyba. Tu nie ma animatroników już. Jak to zrobić, widzowie? Ja się boję, kurwa. A, tu. Yy, animatronik. O ja pier- O co tu chodzi? Się boję, widzowie. Okej. Udało się! Udało się! O ja pierdzielę, widzowie, nawet wy nie wiecie, jak ja byłem zestresowany.
Okej, okej, okej. Ale to na farcie akurat to wyszło, bo ja nawet widzowie nie wiem, co ja robiłem, co nie? Noc druga. No, <laughs> lecimy z tym. Wtorkowa noc. Kto to Paulber? No właśnie, no to pytanie, huh? No widzowie, tutaj coś się dzieje już. To jest chore. Jest ten ziomeczek. You came back. Jak twoja noc poszła, wiesz? To jest coś takiego, jak czegoś nigdy nie widziałem. Jakieś tutaj paranormal activity, nie wiem. Poczekaj, czy tam był duch? Czy w tym prawdziwym świecie... Co? Nic nie kumam z tego, widzowie. Co tu się dzieje? Ja mam not sure, ale... No i znowu. Dobra, widzowie, jestem. Jest Freddy, jest Bonnie. Nie wiem, czy to dobrze, że oni tu też tak się ruszają troszkę. A ja chyba już kumam, bo to jest tu Chica może? Teraz trzeba kliknąć tutaj. Conveyor belt. Czemu Chiki nie ma? Co to za dźwięk jest? O! O kurwa. Okej, okej, okej. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, jest Foxy, spoko. Jest Foxy. Jest Chica. Jest Freddy. Gdzie jest Boniacz? A. No co ty gadasz, mordo? Co ty opowiadasz?
Co ty gadasz? Aha, i teraz dobra, klikam se tu. Okej. Okej. To jest, to jest, dobrze zrobiliśmy. Jest Chica. A gdzie oni muszą być ogólnie? Fucking shit. Okej. Dobra, zadz- zadzwonimy. Eee... Serio, widzowie, to jest... Każdy jumpscare to kara dla mnie jest po prostu. Oni tu muszą być. Oni tutaj muszą być. Jest dobra. Yy, czyli dobra, Frediego może tutaj. Czemu ja nie mogę? Nie wiem troszkę, jak to działa, że już to... Ja pierdziu. Okej, on tu jest. Spoko. Dobra. Jak to jest kuźwa creepy, widzowie. Okej, spoczko. A gdzie jest Foxy może? Tak. O, kurwa mać. Oj, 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 oj. Ach, kurde, Maciek. Okej. Tip, listen for the puppet's lullaby to know where she is. Okej, co każdą śmierć dostaniemy tipa, który nam będzie pomagał. Zajebiście po prostu. Dobra. O, tu jest, tu jest, tu jest. The ghost has entered animatronic?
Jest. Okej. Się boję, widzowie, strasznie sram. Dobra, a gdzie jest ta Mary... O!
Another one.
Nie. Freddy was hunted. If the lights are flicking in the car, find out which animatronic. Ja pierdziu. Ostatnia szansa, widzowie. Musimy przejść tą drugą noc, no. Musimy. Ja pierdolę. Już nigdy tak fajnie się nie, się nie, nie straszyłem. Okej, wy jesteście tutaj. I chwila, jak teraz... O, the ghost has entered... Nie wiem, czy to tak dobrze, tak sprawdzać wszystkich po kolei. Ale ja wtedy jumpscare dostaję za to? Dobrze. Nie wiem, czy to nawet dobrze ja to robię, wiecie, widzowie? Szczerze to nie wiem, nie wiem totalnie. Aha. O, has entered animatronic. Czyli Foxy. Będzie Fox... Nie. Jest. Już chyba wiem, widzowie. Bo tu będzie tak się świeciło dziwnie. Wtedy chyba.
Another one.
O, ja pierdolę. Przecież go... Przecież go zrobiłem, no.
Aha. Nie dam rady już więcej tego robić. Nie dam, kurwa, rady. Dziękuję widzowie za ten odcinek. Czekajcie na następny odcinek z tego. Nie wiem, czy kiedy to widzicie. Widzicie to albo w środę, albo w czwartek, albo w piątek. Też mam pomysł, widzowie, że z G T A San Andreas odcinki wlatywały dwa razy w tygodniu. W środę i w piątek. W środę albo w sobotę. No i, no i chyba z Juniorsów niech będzie może w, w... No nie wiem, w piątek może. Nie wiem, widzowie, ja na razie chcę odpocząć od tej gierki. Dziękuję wam bardzo serdecznie za odcinek. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Nagrywa to dla was dziadek EVRTHG. No i co? Siemano!